Siemano, z tej strony MrMinecraftHuson i w dzisiejszym odcinku zagramy w Minecrafta! Wchodzimy na nasz świat i będę grał w grę o nazwie Minecraft. O kurczę, jak widzicie, przecież w poprzednim odcinku przecież tutaj tego nie było wszystkiego. What the fuck, nie? Za to, otóż ja to wszystko tutaj wykopałem tutaj. Była noc, o, przestałem się truć. No i tutaj zorientowałem się po jakimś czasie, że jest... O kurde. Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj! Jest dzień, więc szybko wyszedłem. Kurde, nawet sprinta nie ma, no really. Dobra. I ten. I wyszedłem z jednego powodu. Żarcie, żarcie, żarcie. Siema, kurczaku. Giń. Siema, kurczaku. Giń. Kurde, nie trafiłem go. Giń. Okej, yy, muszę szybko zjeść. Zjeść, zjeść, zjeść. O, nawet się nie otrułem, ale pewnie zaraz się otruję. O nie. Trzy. Nawet się nie zro- zrobił. O kurde, jestem... O, fajnie. Fa- jak fajnie. Spoko. Jestem przy morzu, więc będę zrobię sobie łódkę i popłynę tam. Gdzieś do... O, wiem, gdzie sobie zrobię domek. Na tamtym... Wak. Oczywiście Optifine nie zainstalowany. Yy, więc dobrze. O, cave, cave, cave. Taki pewnie nie mały, jak powiedziałem, że tak. O, zrobili taki fajny ten, taki fajny cienie. Tylko tutaj coś jest? Nie, nic nie ma. Takie, takie przerywy jakby, nie wiem jak to nazwać. Ja to nazwę przerywy. Przerywy. I te prze... O, tak. Y, ja już wiem, gdzie chcę zamieszkać. Tutaj. Tutaj. Węgiel. Tylko gdzie ja miałem mój dom? Y, muszę wszystko... Nie no, na razie to ja pójdę tylko po kilof yy, i ten. I zrobię... I tam wykopię ten węgiel. Może coś tam będzie jeszcze jakieś złoże. O, kurczak, kur, korczak. Trzy są. Cztery. Uuu. Kurczę, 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 kurczaczku. Okej, zginą. Jeszcze tutaj dwa jajeczka. Trzy jajeczka. O, yy, nie próżnujecie.
Trzy. I gdzie jest ten trze- czwarty? Gdzie jesteś czwarty, kurczaczku? Kurczaczku? No nie, muszę gdzieś po las. Nie chcę mi się za nim chodzić. Szkoda, że nie można jeść tych jajek, bo to było dobre. O, tu jesteś. Ja cię nie chcę uderzyć. Dobra, kłamałem, ale dobra. Cztery żarcia, spoczko. Idziemy. Pierwszy level mam. O, gdzie ja miałem domek? Spoczko, nawet mi to nie dało za dużo żarcia. Ale dobra, nie sprintuję. O, są jeszcze dwa kurczaczki. Chodźcie, kurczaczku. Jajuszko, jajuszko. F, jajuszko. Okej. Tylko piórko. A nie, jest żarcie, jest żarcie. No i gdzie ja miałem ten domek? Sej, sej. A nie myślałem, że on jest na drzewie. Kurczak taki, taki samotny. Dobiłem twojego brata, kurczoku. Jeszcze tu jest jeden. No jednego hita wszystkie lecą, to dobrze. Okej, teraz mój kochany... O, tam jest, tam jest baza, ponieważ chyba, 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 chyba. Przynajmniej tak kojarzę tę okolicę, że powinna tu być moja chatka, puchatka. Siema, kurczaku. Ale nie ma tu jej. What, what? No, nie, no nie, no nie. Nie, no nie, nie, to jest niemożliwe, to jest niemożliwe. O, krówki trzy, były se. I zginęła jednak, a teraz druga zginie i trzecia też. Zginęła trzy króweczki se. A zaraz czwartą ubiję już. Dobra, no nie. Tam miałem wszystkie rzeczy, wszystkie moje rzeczy. O, pumpkin, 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 pumpkin. Ale dobrze, że wyszedłem, ponieważ są pumpkiny. Spróbujmy założyć. O, jestem, to, jestem strach, strachem na wróble. Tom, tom, tom. Dobra, źle się z tym gra, zdejmuję to. Pumpkiny, pumpkiny, pumpkiny.
Okej, i teraz szukamy mojego domku. No kurczę. Gdzie on był? Gdzieś obok stawiku, pamiętam. Kurczok, kurczok, kurczok. Zajdę go. Tak z boku. Nie spodziewałeś się tego. No widziałeś mnie, ale się tego nie spodziewałeś. Na pewno. No, jak? How to build? How to build? How to build? No nie, no. Zgubiłem mój dom. Zgubiłem mój dom. Czym szef? Okej. No to będzie najgorszy odcinek w historii YouTube'a chyba. Ja już nawet nie wiem, gdzie jest to miejsce z węglem. A tu jest jakiś węgiel. Ale mi się zajebisty świat. Zajebisty świat. O, zamieszkam tu. Dawajcie. Wszystko od początku zacznę robić. O, dobra. Dobry pomysł, bo... Chociaż i tam miałem wszystkie rzeczy, wszystko miałem. Spróbuję zapamiętać, jak się tu szło. Szybko. Eee, tu, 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 tu. Nie, no ja sam nie pójdę, bo ja zapomnę zaraz, gdzie jest to miejsce, w którym chcę zamieszkać teraz. A później znowu. Gdzie jest mój dom? What? No dobra. Już siedem minut. To dużo. Zetniemy sobie drzewko. U, u, o nie, no nie. Już jest noc. Już się robisz noc. Już robi się. Boże. Już ciemnieje ekran. Dobra, szybko muszę to ściąć i zrobić sobie crafting boxa. Okej. Szybko. Szybko tam, bo jest już, już noc, zaczyna się robić. O, walić to. Muszę szybko zebrać dirta na, na murki jakby. Mury! Mury z dirta. Tam, tam. Wiem, mówiłem, że będę walczył z potworkami w poprzednim odcinku, ale w poprzednim odcinku, wiecie, miałem dom. Dobra, szybko. szesnaście, siedemnaście wystarczy dirta na szybki, za, szybkie zabudowanie sobie domku. Powinno wystarczyć. Okej. Nie no, nie starczy.
Dobra. Szybko. No, ja już po mnie. Już pewnie zaraz dednę. O lol, o lol, wyskoczyła mi myszka za ekran. Nie wiem, jak to się stało. Na normalu to się wszystko może zdarzyć. Dobra. Tutaj na razie w tym kupowym czymś, kupowo podobnym czymś. O, jeszcze sobie zakleję drewnem. Żeby nie było, że tutaj się, tutaj sobie wejdą. Ja sobie mogę zostawić to. Okej. Okej. Może być chaos taki. Ha, dobra, tutaj będę mieszkał. Na razie. Dopóki nie znajdę niczego lepszego. Dopóki znaczy nie znajdę tamtego starego domku, ponieważ tamten stary domek był fajniejszy ogólnie. Wiadomo, że był fajniejszy, ponieważ był domem, a to jest jakiś... Nie wiem, co to jest tak praktycznie. Praktycznie mówiąc. Okej. Szybko muszę sobie zrobić narzędzia z kamienia. Także. O, dobra. Zjem sobie chickena. Chicken, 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 chicken. Będzie pełny pasek? Nie będzie. Muszę zrobić sobie piecyk, chociaż nie mam czego przytapiać na razie. Nie mam węgla nawet. No, o nie. Ja miałem w tamtym domku żelazo. Zresztą jeden bloczek, ale miałem. O good. Dobra. Yy. I chyba tym materiałem to ja będę kończył dzisiejszy odcinek. Chyba. Chyba to znaczy na pewno. O kurczę. O, tylko tutaj sobie zalepię. Okej, tutaj sobie zrobię jeszcze taką dziureczkę. Pyk. O, co to miało być? Dobra.
Okej, tutaj moja dziurka taka, taka, no nie dziurka, tylko taki, to będzie taki totem. Totemowy totem. Taki, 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 taki design. Dobra. Okej. Okay. Jeszcze sobie zrobię skrzynkę. Dobra, zostały mi dwie deseczki. Będę musiał następnego dnia. No nie! Jak mi wypadnie za to. O, dobra. Dobrze jest, dobrze jest, dobrze, dobrze. Co ja zrobiłem? Facepalm. Dobra, trzeba to zniszczyć. Mm. Okej. Tutaj tak. A, dobrze było, dobrze było. Widzimy szkieleta zbugowanego w ścianie mojego prześlicznego domku. O, tak to zrobię. Widzicie, wszystko odłożę. Okej, to będzie chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym odcinku y, pójdę i poszukam tego mojego kochanego domku starego i wszystko zabiorę i przeniosę się tutaj, bo tutaj jest według mnie fajniej. Napiszcie w komentarzach, czy tutaj jest fajnie, czy tutaj mam zamieszkać, czy tam mam mieszkać dalej. Ale ja bym wolał tutaj mieszkać, ponieważ tutaj jest fajniej ogólnie. Ogólnie jest fajniej i w ogóle. Okej. I tym materiałem kończę dzisiejszy odcinek. Do, do zobaczenia. Cześć.